Siemaneczko, z tej strony Rojadek, no i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie w Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Napełnimy sobie jeszcze tą łódeczką do sześciu dni, myślę, że wystarczy. Widzę, że pada, pada. A jak to wygląda z pojazdami? Mają pełno wody, pełno słomy, trawy. W sumie to chyba nie przyjmują. Pracownik zakończył pracę, to sobie... To jest ten pracownik? Nie. Ten pracownik zakończył pracę, gdzie on jest? Już tam wejdziemy, gościu, do ciebie. Pomożemy ci. A ja mam nadzieję, że sieją teraz. Ludziska. Gdzie ty jesteś? O panie, daleka droga mnie czeka. Na pensję pracowników czternaście złotych. O, to niedużo. Już jest słoneczko. Ty zakończyłeś pracę? Zakończyłeś. Właśnie. Od. Od. Od, odrzucimy. I teraz jesteś... Ty. Mm, mm. Nie, nie trzeba mieć dużo maszyn farmingu, bo inaczej się dużo stepa. Zauważyłem. Okej. Może sobie B zrobimy. Ty też zakończyłeś pracę? Dobra. Sobie poczekamy. Może jakieś inne zboże posiejemy sobie. Jakie możemy zboże posiać? Soję. Soja, pamiętam, że była droga. I, i cały czas siałem tą soję. Więc sobie zasiejemy teraz soję na, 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 na zmianę. Okej. No to jest szyła pełne, a jeszcze musimy zatrudnić pracownika. Zatrudnić pracownika. Ciebie też trzeba zatrudnić. Dobra, ty, ciebie trzeba, trzeba troszkę... Troszeczkę trzeba was poukładać. Dosłownie. Dobra. Ty zatrudnij pracownika. Dobra, jest git. Ty też nie będę pracownika zatrudniać. Dobra. Za dwa dni będziemy mieć już na e, ten. Na Nowy wiatrak kupiony. O panie, coś szybko robi? Te górki mi właśnie przeszkadzają. Dobra. Dobra, tak, tak. Włączymy światło może. Super. Jeszcze nie, chyba jest dobrze. O, dobrze, dobrze. I teraz tak. Niech to troszkę tak. Prosta droga mnie czeka. Dobra. O, panie, ruszy się. Trzyma, trzyma się, nie trzyma? Ledwo się trzyma. Nie tak. Tak. I kładziemy ciebie. I teraz nie spadnie. I teraz jakoś cudem nie będzie spadywać. Okej, spadło. Ale zaraz się tutaj bagujemy. Przez tą noc robimy sobie jeszcze te bale. Może tak. Podjedziemy sobie tak. Dlaczego mi właściwie przeszkadza? Bo nie, wi nie widzę ten. Tak, podjedziemy sobie. Dobra. Za nisko to raczej nie. Okej. No pana, ale też, dobra. Tabele się robią. Weźmiemy jeszcze te wszystkie tabele w tych odcinkach. W tym odcinku, albo w tych odcinkach, nie wiem. Może tak. Trochę wyżej, wyżej. Suniemy sobie i kładziemy. Idealnie weszło. No tego się nie spodziewałem. Światło, dobra. Idealnie weszło, tego się nie spodziewałem. Bo tu jeszcze są trzy bele. Może sobie zastopujemy czas. I poczekamy na duże zapotrzebowanie bele. Nie. Lepiej robić to od razu niż po, później. Lepiej zrobić to od razu niż później. Cofamy. Od razu zrobimy to.
Nic nie widzę. Tak. Może być. Jeszcze nie. Może by, może być. Jest dobrze. Ja myślę, że podobają się wam odcinki z Farminga. No. Odcinki z Farminga są fajne. Teraz yy, bo tu zaraz wyskoczy Bela. Coś tu, coś tu blokuje mnie. Okej. Zauważam tę Belę. A w sumie to od razu to zepnę to od razu tyle. Zepnę to, co to będę się męczył. Zepnę to, to też zepnę. O nie. A zapało się. Dobra, jak się zapało, to się zapało. To jest dobrze. Wsunie, wsuniemy to tutaj. Dobra, op, ustawienia. Dobrze będzie. Stój. Jeszcze trochę. Okej. O, teraz no weszło. Super. No nie mega. A z tego bela. Ale będzie dużo potrzebowana. O, do, o, dobrze. No dobrze, nie uciekniemy chyba, tak? Ale, a czy się wsadziło jeszcze głębiej? Dobra, to wsadzimy to tutaj. O, dobrze. Jest git, a paliwa mam mało. Paliwa mam mało teraz w silniku. Ja patrzę sobie teraz na paliwo.
Dobra, musimy jakoś zatankować to paliwo. Tyle już dla tego farminga, że paliwo... Albo w sumie... W sumie to ja będzie pięć litrów, to już, to już uzupełniam. Okej, trzyma się. To jest cud normalnie. Okej. O jest, git. Ciekawe, ile tam maksymalnie zapakować. Ja bym tak ładnie pokładał. Może by wydało... To jest maksymalnie zapatrzy się. No, w tym odcinku jeszcze belami będziemy operować. Następny będzie bele, bele wełny. Be, bele tego. Łapiemy. Do przodu, to powinno być git. Stój. Ładujemy. To się bogu, bugowało się? Okej, jest git. Dochodzę do pewnej wprawy. Już widzę. Pewnej wprawy dochodzę. W sensie, ja będziemy mieć na wiatrak kolejny. No sobie kupimy. Ale myślę, że chyba to będzie chyba koniec tego farminga. Ale sobie zobaczymy, kiedy wyjdzie farming. Bo, bo to nagrywam materiał z góry. Aktualnie. Wełna, duże, no tak, duże potrzeba wełny, dwanaście godzin. dwanaście godzin. No tak. Teraz duże potrzebowanie. Super. Ale znowu jest super. Czy, jakie duże potrzebowanie jest? Czy takie niskie? Czy, yy, ile? siedemnaście tysięcy. O panie. Tu, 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 tu trzeba już robić. Trzeba, trzeba sprzedawać. dwanaście godzin. Na wełnę. Na jedną wełnę.
Dobra. Myślę, że jest git. To jeszcze weźmiemy sobie. Odsuniemy troszeczkę. Słoneczniki to raczej nie mam. Okej. Wełna się robi. Teraz tak weźmiemy tak z ukosa. Du- dużo potrzeba. I jest, ile tej wełny jest? No bym sprzedał chętnie tę wełnę. No, już teraz bym sprzedał. No się robi kolejna. Coś się spróbowało. Sygnały z YouTube'a. Sygnały kurwa jakieś. Dobra. Może to tak weźmiemy. Wyżej. O, dobrze, o, dobrze. Dobra. Od jedenastej, tak? No, cena. Spada, nie, nie, dobra, dobra. Stój, stop czas, stop czas. Czekaj, bo już ja jadę, stop czas. Cena spada. Stop czas. A to jest rzeczywisty. Weźmiemy te bele jeszcze. I pójdziemy sprzedać te bele. Dobra. Więc dobra, pójdziemy sprzedać te bele. Jeszcze. Tym lepszym ciągnikiem. Okej. Jeszcze dwa bele zrobimy sobie. I w następnym odcinku będziemy sprzedawać bele. Pojedziemy sobie sprzedać bele. Super.
O, dobrze. A to się ustawiło. Super. A może w tym odcinku jeszcze sprzedam tę belę? Nie mam pojęcia. Właściwie, że jesteśmy już miliarderami. O, zapełniło. Dobra. A ty zrobił... Aha. Tu już zrobiłeś, więc sobie rób teraz na następne pole. Jedziemy. Na te pola. I tu jest... Czy, nowa. Robota aż wrze na polu. Nie ma miejsca na pracowników. Na pracę na polu trzeba iść. Później nie ma miejsca. Dobra, w następnym odcinku będziemy sprzedać belę. Jeszcze sobie zrobimy tę belę. Tutaj tak. I w miarę tak dobrze. Pracownik zatrudni, to widzę. Silnik robi. Tutaj jest soję, tak? To rób pracowników. Tu jest pełno już jest. Dobra, ciebie trzeba o ciebie. Właśnie ciebie trzeba troszkę przy tamtym kombajnie. czterdzieści dziewięć procent zboża ma zapełnione. Stój. A ciebie trzeba gdzieś tam kombajnista zrobił. A bodajże tam będzie ten kombajnista. Dobra. O panie, sorry, to nie chciałem. Nie chciałem. Chciałem, co będzie robił ten kombajnista. Tam będzie robił. Dobra, tą belę, tak? Włączyłem światło, będzie lepiej widać. Dobra. Jakoś się zapało? Nie. Hop, zapało się. Hop, jedziemy z koksem. Tutaj.
Jest dobrze. Jeszcze jedna bela, dwie bele. Wełny. Dobra, złapało się, myślę, że się złapało. Jednak źle myślałem. Jest. A chyba się nie robi sama. Jak się ją weźmie, to chyba się nie robi sama. Do góry położymy. Myślę, że będzie dobrze. Że ucieknie. Myślę, że będzie dobrze. Uciekaj. Dobra, uciekła. Okej, tego my zostawię jednak. A, jeszcze sobie sypię do magazynu. Hop, do magazynu, bo jest pełno jest całkowicie. Szybko sobie pojedziemy, to. Jeszcze sobie zasiejemy. Tutaj jest ten wjazd. Bodajże tutaj. Tak, dobrze myślałem, tutaj, tutaj. Jak nie będziemy zbierać, bo jak, jak nawet się nie opłaca sprzedawać tych jajek. Rozładuj. I teraz ty. Dobra. Może jeszcze sprzedam sobie owieczki, żeby nie było ich za dużo. Domy, hodowla, owieczki, odwiedź. Ile ma tych owieczek? Sprzedaj, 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 sprzedaj. Tak, potwierdzamy. Tak. Owieczki sprzedane. Tu już jest napełnione, więc wejdziemy sobie <clears throat> na ostatnie, największe pole, jakie mamy. Tutaj jeszcze może bym przebela, ale to chyba w kolejnych odcinkach.
To jest dobry, do, dobry, dobry, dobry patent. Bo nie, bo jest dużo roboty i nie mam czasu, żeby wszystko robić. W tych dwudziestu minutach. Ale myślę, że dwadzieścia minut wystarczy w zupełności na farminga. Hop. Tu już napełnił. Ciebie jeszcze, dobra. Ciebie jeszcze odsuniemy. Akurat jesteś blisko, to będzie szybko. Szybko robotka. Tylko trzeba pamiętać, żeby nie uszkodzić. Dobra. Wszyscy robią, robią. Kombajnista jeden procent. Wolno sypia, ale to jest dobry kombajn, tak? Dobry kombajn. Naprawdę. Naprawdę dobry kombajn. Chyba jeden z lepszych. Czy, czy nawet nie, nie najlepszy, no, no to jest ciekawe. E, dobra, jeszcze zobaczymy sobie yy, wełna. Wełna, wełna siedemnaście tysięcy. A droga wełna. Chciałbym sobie odsunąć, od, od, odwrócić. Tak, żeby nie przeszkadzało. A było blisko. Dobra. Myślę, że się z wami pożegnam. Żegnam was Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa!